Zbliża się ten moment, że w dużych sklepach budowlanych, marketach, w sklepach spożywczych na potęgę zaczną pojawiać się tego typu smutne historie. Co z tym zrobić? Jak to pielęgnować? Jak to uratować? Tego dowiesz się w dalszej części tego filmu. A dlaczego ludzie to robią? Nie wiem. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
Zacznijmy od tego, że o gustach nie powinno się dyskutować. Jeżeli urzekła Cię taka roślina i teraz stoi na Twoim parapecie, zastanawiasz się, co z nią dalej, jak o nią dbać, to postaw ją w najwidniejszym miejscu, na południowym parapecie. Podlewaj ją wtedy, kiedy ziemia w doniczce zupełnie przeschnie i roślinę obserwuj. Jest spora szansa, ale nikt Ci tego nie zagwarantuje, że ze środka rośliny zaczną wytwarzać się nowe liście, a te pomalowane z czasem zaschną. Tego typu farby, farby w sprayu, zaklejają roślinę. Przez taką farbę do rośliny nie dociera światło, nie dociera powietrze, nie ma wymiany gazowej, więc prędzej czy później liście zaschną. Zamierające, pomalowane liście nie oznaczają tego, że roślinę czeka kompostownik. Możemy spróbować ją uratować. Pierwszy pomysł, jaki przychodzi do głowy, to próba zmycia farby. Najczęściej do farbowania sukulentów używa się farby w sprayu, ale zdarza się, że roślina jest obklejona i obsypana brokatem. By pozbyć się tego typu farby, musimy użyć rozpuszczalników. Farba taka za pomocą acetonu, bo tutaj zastosowałam aceton, jak widzimy schodzi, ale też się rozmazuje. Aparaty szparkowe na sto procent są zaklejone. Wszelkie rozpuszczalniki do stosowania na liście nie są wskazane. Próba zmycia farby to dla osób, które <laughs> trenują sztukę zen. Osobiście, jak zapewne wiecie, jeżeli obserwujecie moje filmy, nie jestem zwolenniczką tego typu historii, czyli malowania roślin. Co możemy zrobić, gdy na przykład dostaniemy taką roślinę? Co zrobić, by ją uratować? Rozmnożyć ją, uratować, przedłużyć gatunek. Zanim zaczniemy odrywać liście, sukulenty, malowane sukulenty należy podlać, by liście były jędrne i zawierały w sobie tyle wody, ile trzeba. Możemy podlać od góry, w podstawkę, tak by bryła korzeniowa dobrze nasiąknęła wodą. Następnie roślinę dobrze jest wyciągnąć z doniczki, będzie nam łatwiej odrywać liście. Gdy próbuję oderwać liść eszewerii, to staram się złapać jak najbliżej środka rośliny i liściem delikatnie bujam na lewo i prawo. Czuję, że liść powoli zaczyna się odrywać. Pierwsza próba oderwania liści no nie jest zbyt udana, ponieważ ciężko było mi chwycić liść tak, by złapać tuż przy samym środku rośliny. Pierwsze liście oderwały się za bardzo, mają zbyt poszarpaną tkankę, ale się nie poddaję i próbuję dalej odrywać liście, aż uzyskam taki który da się ukorzenić. Im więcej liści zaczęłam odrywać, pozbywać się dolnych, to te środkowe bardzo ładnie odchodzą od łodygi. Liść do ukorzenienia powinien odejść całkiem łatwo. Wyczujecie to w palcach. Rana powinna być mała, jak najmniejsza. Pozyskane liście odkładamy na papierowy ręcznik czy na ściereczkę i kładziemy w jasnym miejscu, nie na pełnym słońcu, na kilka dni, by rana po oderwaniu zarosła tkanką kalusową. Może to potrwać od trzech do pięciu czy nawet siedmiu dni. Codziennie obserwujcie. Po tym czasie wykładamy na dobrze przepuszczalnym podłożu, lekko zwilżonym. Więcej na temat rozmnażania sukulentów już opowiedziałam w filmie poradnikowym. Znajdziesz go w opisie. Gdy oderwiemy liście, nie wszystkie, roślinę stawiamy w widnym, najwidniejszym miejscu. Podlewamy, tak jak już Wam powiedziałam. Na temat podlewania sukulentów również jest film i znajdziesz go w opisie. Uzbrajamy się w cierpliwość, roślinę obserwujemy, czekamy aż zacznie puszczać nowe, zielone liście ze środka rozety. W przypadku farbowanych kaktusów pomalowane są kolce, które całe szczęście nie są powiązane w żaden sposób z tkankami przewodzącymi. Jest to martwa tkanka. Widzimy w tym przypadku, jak kolce spełniły swoją funkcję obronną. Jeżeli kaktus został osprejowany, pomalowany, to możecie spróbować zmyć farbę za pomocą patyczka, wacika, co niestety będzie bardzo mozolnym i niezbyt bezpiecznym zajęciem. A co w przypadku farbowanych sansewierii? Zdarzają się również w wersjach brokatowych. Spokojnie swoją dla prezentacji pomalowałam plakatówkami, które bardzo łatwo szybko zmyję za sekundę. Liście sansewierii, najprościej mówiąc, rosną od ziemi do góry. Nie rozwijają się od czubków. Czubek liścia nie rośnie. Pozostaje cały czas taki sam. Pierwsze, co możemy zrobić, to zmycie brokatu farby. Jak roślina zareaguje na rozpuszczalniki? Tego nie wiem. Prawdopodobnie zaczną zamierać. Końcówki liści zaschną, zrobią się brązowe. Jeżeli chcecie się pozbyć farby i brokatów, to kolejnym krokiem, jeżeli zaczną zasychać końcówki, jest pocięcie liści i próba ich ukorzenienia. Tniemy sterylnym narzędziem. Rana po cięciu powinna być jak najmniejsza. Pocięte fragmenty liści pozostawiamy do przeschnięcia na kilka dni, do momentu aż zaschną rany po cięciu. Następnie wsadzamy do ziemi albo do wody. Więcej na temat rozmnażania sansewierii dowiecie się z filmu, który umieściłam w opisie. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Zachęcam Cię do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz, i do podzielenia się filmem ze znajomymi. Niech Twoje rośliny rosną pięknie i zdrowo. Miłego dnia Ci życzę. Pozdrawiam.